Ościeżnica regulowana DIN. Ościeżnica regulowana to najpopularniejszy sposób na nowoczesne wnętrze. Jej montaż jest łatwy. Wystarczy zastosować proste wskazówki, a z pewnością nada nowoczesny wygląd każdemu pomieszczeniu. Na początek należy przygotować niezbędne narzędzia: pianę montażową, silikon, kliny montażowe, rozpórki, wkrętak, młotek oraz poziomicę. Ostrożnie otwieramy opakowanie. Sprawdzamy zawartość pudełka montażowego oraz zachowujemy kartę gwarancyjną. Pudełko montażowe zawiera zawiasy, gniazda zawiasów z wkrętami, metalowe łączniki opasek, zaślepki oraz plastikowe złącza dwuelementowe z wkrętami. Każdy element należy sprawdzić pod kątem jakości wykonania, kompletności oraz zgodności z wymiarami skrzydła drzwiowego. Elementy układamy względem siebie na równej powierzchni. Montujemy gniazda zawiasów, a następnie skręcamy wszystkie części przy pomocy metalowych łączników oraz wkrętów, używając plastikowych złączy dwuelementowych. W przygotowane otwory wkręcamy zawiasy. Blokujemy je wkrętem znajdującym się pod zaślepką w felcu ościeżnicy regulowanej. Następnie sprawdzamy wymiary. Na tym etapie niezbędne jest sprawdzenie, czy pomiędzy ościeżnicą a przygotowanym otworem jest niezbędny luz na pianę montażową około 10 do 15 mm. Ościeżnicę wstawiamy z zachowaniem funkcji lewa lub prawa. Ościeżnice przeznaczone do ścian o grubości powyżej 28 cm posiadają dodatkowe elementy w postaci poszerzenia. Na równej powierzchni skręcamy je używając plastikowych złączy dwuelementowych i wkrętów. Po ustabilizowaniu ościeżnicy za pomocą klinów należy sprawdzić pion i poziom, kąty proste i przekątne ościeżnicy.
Następnie na wysokości zawiasów dolnych, górnych, klamki oraz progu zakładamy rozpórki. Na tym etapie możemy zamontować próbnie skrzydło drzwiowe, aby skontrolować spasowanie elementów. Możemy teraz zamontować klamkę. Kolejnym etapem jest pianowanie ościeżnicy. Po zastygnięciu piany montażowej możemy usunąć kliny. Montujemy dodatkowe elementy poszerzające, łącząc je z osadzoną wcześniej ościeżnicą za pomocą pióra łączącego. Następnie klinujemy, zakładamy rozpórki i pianujemy. Elementy opaski układamy na równej powierzchni i skręcamy za pomocą metalowych łączników. Przefrezowanie wypełniamy silikonem i ostrożnie montujemy opaskę tak, by równo przylegała do ściany. W pozostałe otwory wciskamy zaślepki, a miejsca styku ościeżnicy z podłogą zabezpieczamy bezbarwnym silikonem. Montaż opaski DIN+. Dodatkowa, dekoracyjna opaska jest efektownym rozwiązaniem, kiedy chcemy podkreślić swój styl. Jej montaż jest łatwy i szybki. Elementy opaski układamy względem siebie na równej powierzchni i skręcamy łącznikami. Demontujemy przylegające do ściany przeszkody, jak na przykład listwy przypodłogowe. Nanosimy dokładnie klej montażowy na każdy element opaski.
Następnie przyklejamy opaskę do ściany. Montaż listwy przypodłogowej. Do kompletu drzwi możemy dołączyć listwę przypodłogową wykończoną tym samym dekorem. Pokrywamy klejem listwę przypodłogową i przyklejamy do ściany. Ostatnim etapem jest pokrycie silikonem krawędzi pomiędzy opaską, listwą przypodłogową a ścianą. Tak zamontowana ościeżnica wraz z dodatkowymi dekoracyjnymi elementami jest najlepszym dopełnieniem każdego wnętrza.